Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Marketing Hero. Ja nazywam się Paweł Szymków i na co dzień pomagam swoim klientom wdrażać sprawdzone strategie z zakresu marketingu i sprzedaży, tak żeby zwiększać zyski w ich firmach. W tym odcinku poruszymy problem związany ze sprzedażą do zimnych kontaktów. Prospecting, bo o tym właśnie mowa. Jeśli tego słowa jeszcze nie znasz, to w dużym uogólnieniu prospecting to wszystkie aktywne działania, które podejmujemy w celu pozyskania klientów poprzez zimne kontakty. Czyli możemy do takiego klienta zadzwonić, możemy wysłać do niego maila. Wiele osób też używa social selling, czyli wysyła wiadomości poprzez różnego rodzaju kanały social media. I niestety pojawia się tam duży problem, bo nie przynosi to bardzo często w firmach rezultatu, jakiego właściciele czy handlowcy mogą oczekiwać. Często budzi frustrację wśród potencjalnych klientów. Dlaczego się tak dzieje? Jest kilka rzeczy, których należy unikać w takiej właśnie sprzedaży do zimnych kontaktów. I o tym chciałbym w tym odcinku dzisiaj powiedzieć. Jak robić sprzedaż do zimnych kontaktów tak, żeby przede wszystkim się jej nie bać, żeby jej nie unikać, co się bardzo często dzieje w firmach, bo handlowcy niby wiedzą, że powinni sprzedawać, że powinni wykonać ten telefon, powinni wysłać tego maila, ale z doświadczenia wiem, że bardzo często dużo handlowców tego unika, nie chce tego robić, bo wcześniej nie mieli rezultatu, więc pojawia się przekonanie, że to strata czasu, że to w mojej branży nie działa, że po co mam dzwonić, jak to i tak nic nie da. Więc dzisiaj chciałbym zmienić Wasze zdanie na temat prospectingu. W jaki sposób pozyskiwać klientów skutecznie właśnie poprzez zimne kontakty? O tym w dzisiejszym odcinku, więc jeśli ta tematyka Cię interesuje, koniecznie oglądaj ten odcinek do końca. Jeśli jest taka możliwość, pomóż mi już teraz w rozwoju tego kanału, zostaw łapkę do góry pod tym wideo, a także wciśnij przycisk subskrypcja, jeśli jeszcze tego nie robisz, a także dzwoneczek, żeby w przyszłości być na bieżąco z materiałami, które będę publikował na tym kanale. Jeśli jesteście gotowi, jedziemy z dzisiejszym materiałem. Zacznijmy od tego, że wiele osób w ogóle unika sprzedaży do zimnych kontaktów. Często powodem jest kwestia już samej osobowości, bo handlowcy często mają podpięte poczucie własnej wartości do wyniku. I jak zadzwonią do dwóch osób i usłyszą nie, to często ich kwestia ego może być mocno urażona. A zwłaszcza kiedy działania sprzedażowe wykonuje na przykład właściciel firmy. Jest jakaś mała firma, gdzie sprzedawcą też musi być właściciel. I jak to ja, pan prezes, pan właściciel, dzwonię do kogoś i ktoś się nie zgadza? I wtedy ta jego pewność siebie podupada. Ale załóżmy, pomijając kwestię właśnie jakby podejścia osobowościowego, podejdźmy do tego analitycznie i technicznie. Wiele osób unika sprzedaży do zimnych kontaktów, bo twierdzi, że to nie działa. Bo w jakiejś branży, z jakimś produktem usłyszeli, że konwersja wynosi 30%, więc oni wykonali 3 telefony, powinien być chociaż jeden pozytywny, a we wszystkich trzech usłyszeli nie.
I tam się pojawia kłopot, bo mówią, no nie, to nie ma sensu dzwonić, bo ja tylko tracę czas, to nie daje żadnego efektu. I nie mają świadomości tego, że nie dzwoniąc, szanse sprzedaży wynoszą 0. A z każdym kolejnym telefonem te szanse wzrastają. I to nie chodzi tylko o telefon, oczywiście o mailing, o wszelkiego rodzaju działania aktywnie sprzedające do zimnych kontaktów. Każda kolejna próba zwiększa Twoje szanse. I teraz im lepiej to robisz, tym te szanse będą większe, czyli konwersja będzie większa. Czyli załóżmy, jeśli coś wynosi konwersja 30%, to na 3 wykonane telefony statystycznie jeden powinien być pozytywny. Ale trzeba tutaj rozszerzać skalę, więc weźmy 10, 100, 500 telefonów i wtedy tą analitykę możemy dokładniej liczyć. I teraz dodatkowa rzecz, która niestety przeszkadza bardzo mocno w pozyskiwaniu klientów poprzez zimne kontakty, jest coś, co ja nazywam taką złośliwością wszechświata. Na czym to polega? Jeśli chciałeś kiedyś otworzyć drzwi i miałeś pęk kluczy, to pewnie z doświadczenia wiesz, że prawdopodobnie któryś z ostatnich, który wziąłeś do ręki, otwierał te drzwi. Podobnie jest w sprzedaży. Ktoś ma do wykonania 10 telefonów, wie, że statystycznie konwersja na ten produkt w danej branży wynosi 30%, on wykonał już 4 telefony i się poddaje. Ten, co wykonał 6 i usłyszał, że nie, już całkowicie zwątpił w ogóle w sens sprzedaży do zimnych kontaktów. Ale z doświadczenia sam swojego wiem, że bardzo często zdarzało się tak, że to te 3 ostatnie telefony wykonane były tymi, w których usłyszeliśmy tak. I teraz Twoim zadaniem jest nie poddać się przy założeniu planu początkowego. Czyli jeśli założyłeś sobie wykonać 10 telefonów, to je wykonaj. Więc po pierwsze postaw na statystykę, a po drugie postaw na jakość. Jeśli będziesz unikał pewnego rodzaju elementów, które psują sprzedaż, to zwiększasz swoją szansę, żeby to tak usłyszeć dużo wcześniej. Jakie to elementy? Powiedzmy sobie o tym teraz w 5 punktach. Pierwsza zasada, której trzeba się trzymać przy sprzedaży do zimnych kontaktów, to unikanie wyzwalaczy. Czym są wyzwalacze? Żeby dobrze zrozumieć, posłużę się tutaj przykładem przeglądarki internetowej, tej, w której przeglądasz internet w swoim komputerze czy na telefonie komórkowym i możesz sobie zainstalować aplikację, która nazywa się AdBlock. Ona blokuje wszystkie reklamy, wyskakujące okienka, różnego rodzaju banery reklamowe, czyli tam wyzwalaczem jest reklama, AdBlocker wchodzi i blokuje to wyświetlanie. I w takim realnym życiu, kiedy sprzedawcy rozmawiają z klientami, klienci też mają adblocka. I kiedy usłyszą wyzwalacz, zauważą wyzwalacz, wyłapią wyzwalacz, przestają nas słuchać. Takie wyzwalacze są różne. Na przykład dla mnie takim bardzo mocnym wyzwalaczem jest to, że jak ktoś do mnie dzwoni i ja odbieram telefon, zanim się odezwie, słyszę hałas, harmider takiej sali telemarketingowej, ja się od razu rozłączam, bo ja wiem, że on będzie chciał mi coś sprzedać. Kiedyś dostawałem całą masę wiadomości na Facebooku, dużo zaproszeń do znajomych i zaraz potem szła wiadomość w formie „Cześć kochany”. Obca osoba mówi do mnie kochany, więc to już pierwszy wyzwalacz, który budził moje zastrzeżenie. Właśnie przejrzałam twój profil. Jest wspaniały, dużo interesujących treści, myślę, że mamy dużo wspólnego.
Tylko raz zaakceptowałem zaproszenie tego typu i co się później okazało, po 2 dniach dostałem super niepowtarzalną ofertę na kosmetyki, które odmładzały mnie o 40 lat, mimo że wtedy miałem 30. I każda kolejna wiadomość była traktowana przeze mnie jako wyzwalacz. Ja już nie chciałem jej czytać, nie chciałem tego w żaden sposób kontynuować. Takich wyzwalaczy jest bardzo dużo. W sprzedaży w formie mailingowej lub telefonicznej są to bardzo często słowa, słowa wytrychy, które powodują, że ktoś przestaje cię słuchać. Tak jak już w jednym z odcinków mówiłem o efekcie pilota. Siedzisz i oglądasz telewizję, film i włącza się reklama, to ty automatycznie odwracasz swoją uwagę. Przełączasz na inny program, idziesz do lodówki, do toalety, wchodzisz w telefon, bo ty wiesz, że oni coś ci sprzedają, więc tracisz uwagę. I bardzo podobnie dzieje się, kiedy próbujesz sprzedawać do zimnych kontaktów i używasz takich słów wytrychów. Takie słowa wytrychy to oferta, przedstawić, zaprezentować. I ktoś dzwoni i mówi: dzień dobry, dzwonię z firmy Prospect, nazywam się Nina Kowalska i chciałem panu zaprezentować najnowocześniejsze usługi, które proponuje nasza firma. Już w pierwszych 3 słowach przestajesz słuchać. Dlatego czasem, będąc handlowcem, postaw się w formie klienta, ale w takiej formie, która jakby obserwuje, co ciebie drażni jako klienta. Bo wielu handlowców, kiedy ja pytam, mówię, dlaczego tak robisz? Dlaczego w ten sposób sprzedajesz do klientów? No bo jak do mnie dzwonią, to robią tak samo i chyba tak powinno być. Nie. Właśnie jeśli ciebie to irytuje, ciebie to blokuje, to zadbaj o to, żeby wykluczyć to ze swojej formy i techniki sprzedaży. Jeśli ja wiem, że na mnie jako na klienta strasznie działa ten harmider, który słyszę na początku rozmowy z sali telemarketingowej, to ja zadbam o to, tworząc prospekt, żeby dzwoniąc do twojego klienta, była cisza. Więc na przykład słuchawki specjalne z noise cancellingiem, które spowodują, że klient będzie słyszał wyraźnie i czysto mój głos. Więc wypisz sobie takie właśnie wyzwalacze i ich po prostu unikaj. Zbyt miły głos, zbyt duża nachalność, próba na siłę zaprzyjaźnienia się z klientem. Bardzo często, mieszkając aktualnie w Anglii, odbierając telefony od telemarketingu, słyszę: cześć Paweł, jak się dzisiaj masz, jak ci mija dzień? Pyta mnie ktoś, kto totalnie mnie nie zna i tak naprawdę go to nie interesuje, próbuje być na siłę sztuczny. Więc ja już wiem, że on zaraz będzie chciał mi coś sprzedać. Wypisz sobie takie słowa, wypisz sobie takie działania, które ciebie jako klienta irytują i unikaj ich w swojej sprzedaży. Unikaj wyzwalaczy, które włączają adblocka w głowie twojego klienta. A gwarantuję ci, że klient znacznie chętniej będzie chciał podejmować konwersację, odpisać na twojego maila, zareagować na twoją wiadomość. Punkt numer 2 to naturalność. Coś, co niby wszyscy wiedzą i właśnie jest naturalne, a okazuje się, że nie. Bo jak obserwuję, dużo handlowców wchodzi w jakąś dziwną, tajemniczą rolę Master of Sales, kiedy ma kontaktować się z klientem. I często, kiedy jestem w firmach i mówię, dobra, to pokaż, jak sprzedajesz, i handlowiec bierze słuchawkę, dzwoni do klienta i nagle dzieje się coś dziwnego. I mówi: dzień dobry, panie Piotrze, jak panu dzisiaj mija dzień? Tu Kamil z firmy Prospect, chciałem panu... Kto tak gada?
Jak dzwonisz do babci, to też mówisz: dzień dobry babciu, co tam u ciebie słychać, jak zdrówko? Prawdopodobnie nie. Babcia by się popukała po głowie, <laughs> powiedziała, czy wszystko z tobą okej, bo prawdopodobnie jak rozmawiasz ze swoimi znajomymi, z rodziną, z kolegami, z klientami, których już znasz, to nie wchodzisz w jakąś dziwną emocję. Być może w TV Mango, gdzie w krótkim czasie trzeba wywołać emocje u ludzi, zdaje to egzamin. Ale w rozmowie do ludzi, którymi chcesz zbudować relacje, z którymi w jakiś sposób chcesz nawiązać kontakt, chcesz im coś zaproponować, nie graj dziwnej roli, nie bądź nad wymiar uprzejmy, nie modeluj głosu tak, jakbyś był właśnie panem z TV Mango. Bądź sobą, potraktuj tą drugą osobę w taki sposób, jak sam chciałbyś być traktowany, żeby ktoś do ciebie dzwoni, kiedy ktoś do ciebie dzwoni. Nawet jeśli usłyszysz od tej osoby nie, to przynajmniej nie usłyszysz, że jesteś idiotą, który próbował mu coś sprzedać. Zwyczajnie bądź sobą, bądź naturalny, a to gwarantuje ci, że kupi znacznie większą grupę potencjalnych klientów w tych właśnie zimnych kontaktach. Bo taka nienaturalność, ten sztuczna intonacja, dziwna intonacja głosu również może być traktowana jako wyzwalacz i często kiedy ktoś usłyszy tego typu intonację, to zwyczajnie się rozłączy. Więc weź to pod uwagę. W sprzedaży do zimnych kontaktów nagminnym jest to, że brakuje konkretu. Czy to w wiadomości wysłanej do klienta, czy to w mailu, czy w rozmowie telefonicznej. W rozmowie telefonicznej to widać bardzo często. Nagminnie handlowcy tak bardzo boją się usłyszeć nie, że leją wodę dookoła zamiast przejść do konkretu. I często nawet sam odbieram takie telefony, ktoś dzwoni: dzień dobry panie Pawle, co u pana słychać? Więc w mojej głowie się pojawia, ale jak? Tak generalnie w życiu, teraz, w tym momencie, w tym dniu, w biznesie. Bo jeśli ma pani czas, to oczywiście mogę poopowiadać, ale chyba nie po to pani dzwoni. No i właśnie, brakuje konkretu, a dokładnie konkretu w oparciu o język korzyści dla twojego klienta. Bo ktoś często mówi, no dobra, ale to co mam powiedzieć? Masz podać powód, konkretny powód, dlaczego osoba po drugiej stronie powinna przeczytać twój tekst, powinna posłuchać tego, co masz do powiedzenia. I to nie może być powód na zasadzie, bo mam do zaprezentowania panu ofertę. Bo to jest powód tak nafaszerowany wyzwalaczami, o których mówiliśmy w punkcie pierwszym, że i tak nikt cię nie wysłucha. Daj powód, który niesie korzyść dla twojego odbiorcy, twojego słuchacza, twojego czytelnika wiadomości, którą wysyłasz. Powód nie na zasadzie, bo ja chcę, tylko bo może pan zyskać, bo może pan otrzymać. Jeśli wierzysz w swoją ofertę, w swój produkt, to na pewno znajdziesz coś, co będzie korzyścią dla klienta. Powiedz mu o tym na samym początku, a on znacznie chętniej cię wysłucha. Więc nie lej wody, co słychać, jak pogoda w pana mieście, tylko daj konkretny powód, dlaczego ma z tobą dzisiaj rozmawiać.
Sztuczna uprzejmość to kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę przy sprzedaży do zimnych kontaktów. Bardzo dużo sprzedawców przesadza z uprzejmością, bo tak napisali w książce, że jak kogoś pierwszy raz spotykasz, pierwszy raz z nim rozmawiasz, piszesz do niego, to daj mu jakiś komplement, żeby cię bardziej polubił. Ktoś, kto zna tę zasadę, często kiedy po raz pierwszy z kimś się nawet spotyka poza relacją sprzedażową, to często mówi: o, jaką masz fajną marynarkę, jaką masz fajną sukienkę, jaki masz fajny zegarek. Co jest bardzo ważne, komplementy dawaj tylko wtedy, kiedy tak naprawdę myślisz. Żeby to było szczere. Bo jeśli ktoś wyczuje tam nieszczerość, to powie: ciekawe, co ode mnie chcesz. W relacji sprzedażowej będzie od razu: oho, coś chcą mi sprzedać. I tego właśnie unikaj. Bo miałem taką sytuację, ostatnio przebudowujemy stronę mojej drukarni, którą prowadzę i strona wygląda dokładnie tak, że jest białe tło, czarny tekst, że strona jest w budowie plus dane kontaktowe. A ja w tym okresie dostawałem dużo maili od firm, które zajmują się pozycjonowaniem, które mniej więcej zaczynały się od słów: byliśmy na twojej stronie, świetna robota, bardzo fajnie to wygląda i jeśli chcesz pozycjonować, co daje mi informację, że nawet na mojej stronie nie byli. I dlatego ta sztuczna uprzejmość zwyczajnie nie działa. To nie znaczy, że masz być nieuprzejmym, ale to znaczy, że uprzejmość ma być na zasadzie zbalansowanej, czyli jeśli coś naprawdę uważasz, że coś jest fajne, coś klient ma fajnego, to mu o tym powiedz. Ale nie rób tego dlatego, że w książce o sprzedaży napisali daj komplement dla swojego klienta. Sztuczna uprzejmość przez klientów będzie potraktowana jako chęć przypodobania się, więc rób to tylko wtedy, kiedy to jest szczere. Piąty punkt to coś, o czym chcę powiedzieć, abyś tego koniecznie unikał. Unikaj uczenia się tekstów na pamięć. Jeśli jesteś ambitnym handlowcem, to na pewno przeczytałeś dziesiątki książek, obejrzałeś różnego rodzaju szkolenia, byłeś na żywo na różnych konferencjach i czasem w takich miejscach możemy znaleźć magiczny sposób na sprzedaż. Jakieś słowo, zdanie, które ma zmienić w ogóle cały tryb sprzedaży. I ktoś mówi, to jest zdanie, jak będziesz zadawał swoim klientom, to będziesz znacznie więcej sprzedawał. Ale musisz mieć świadomość, że prawdopodobnie tą książkę też czytali inni, więc używają tego zdania. Albo już dawno stało się ono tym wytrychem, tym wyzwalaczem, o którym mówiłem dzisiaj na samym początku. Więc unikaj uczenia się tekstów na pamięć. To brzmi nienaturalnie, to powoduje, że nie jesteś traktowany poważnie, to bardzo szybko traci na mocy i szybko staje się wyzwalaczem. Raczej skup się na tym, żeby używając technik przeprowadzić klienta przez proces, pokazać mu korzyści. To znacznie zwiększy Twoją sprzedaż. Uczenie się czegoś na pamięć na pewno nie pomoże. Brzmi sztucznie. To tak jak czytanie skryptu z kartki. Ktoś do Ciebie dzwoni i czyta skrypt z kartki, słyszysz to, nawet nie daje Ci wejść w słowo. To Ty nie traktujesz takiego sprzedawcy poważnie. Więc Ty również jako handlowiec, jako sprzedawca nie ucz się tekstu na pamięć. Gwarantuję Ci, że to wyjdzie Ci tylko na dobre.
Podsumowując, zwróć uwagę, że sprzedaż do zimnych kontaktów znacznie różni się od tej sprzedaży do ciepłych kontaktów, gdzie sprzedaż jest bardziej relacyjna. Już ludzie Cię znają, wiedzą, czego mogą się po Tobie spodziewać. Gdzie jak użyjesz słowa oferta lub zaproponować, to nie potraktują tego jako wyzwalacz, że od razu chcesz im coś wcisnąć. Jednak przy sprzedaży do kontaktów zimnych, przy różnego rodzaju aktywności pozyskiwania klientów właśnie na zimnych kontaktach, musisz być dość ostrożny, więc zastosuj wszystkie 5 punktów, o których dzisiaj powiedzieliśmy, a gwarantuję Ci, że konwersja w prospectingu właśnie, czy to poprzez rozmowę telefoniczną, mailową, czy inne formy docierania do klientów, znacznie, znacznie wzrośnie ta konwersja i zauważysz realne, realne wyniki i przełożenie tego na finanse. Więc spróbuj. Jeśli masz jakieś pytania, chcesz się coś dowiedzieć, chcesz coś rozszerzyć, z czymś się nie zgadzasz, daj koniecznie znać w komentarzu. Ja do każdego komentarza się oczywiście odniosę. Dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że takie treści niosą dla Ciebie wartość. Jeśli tak, zostaw łapkę do góry, to pomaga mi w rozwoju tego kanału. Jeśli z jakiegoś powodu jeszcze tego nie robisz, zostaw subskrypcję, kliknij obok subskrypcji w dzwoneczek, żeby w przyszłości być na bieżąco z materiałami, które będę publikował na tym kanale. Zajrzyj na mojego Facebooka, na Instagrama, wpadnij na moją stronę internetową do działu blog, gdzie rozszerzamy tego typu tematykę o dodatkowe aspekty, a także zapraszam Cię do grupy na Facebooku, która nazywa się Skuteczny Marketing i Sprzedaż Marketing Hero. Link do tej grupy znajdziesz w opisie do tego odcinka. Tam jest więcej osób takich jak Ty, które interesują się marketingiem, sprzedażą, ogólnie pojętym biznesem. Tam poruszamy dodatkowe tematy, tam możesz zapytać o więcej rzeczy, możesz skonsultować również z innymi użytkownikami tej grupy. Więc zachęcam, dołącz do niej już dziś, jeśli jeszcze tego nie robisz. Dziękuję Ci, że dzisiaj byłeś ze mną. Mam nadzieję, że do zobaczenia już za tydzień. Wszystkiego dobrego dla Ciebie. Trzymaj się. Cześć.